One man, one camera, one mission.
Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku serii Karpiowy Stan Umysłu. Dzisiaj zabieram Was na dziką wodę. Jest to nieduża, kilkuhektarowa, kameralna, przepiękna żwirownia, słynąca z wielkich, potężnych, tłustych mamusiek, gdzie niektóre z nich już niedługo otrą, otrą się o trzydzieści kilogramów. W dalszej części filmu Wam pokażę, jak podchodzę do takiej żwirowni niedużej, jaką przyjmuję taktykę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A przede mną jest pięć całych dni szansy na złapanie tłustego, pięknego karpia. Czy tak będzie? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy dalej. A Wy pamiętajcie, że jeżeli Wam się film spodoba, to kanał zasubskrybujcie, film podlajkujcie, no i fajnie jakbyście napisali jakiś komentarz. Więc nie przedłużając dalej, lecimy z tematem. No idzie niezła burza. Jeszcze nie zdążyłem się dobrze rozłożyć. Tam w oddali, słuchajcie, jak pracuje maszyna. Wydobywa tutaj żwir, piach, glinę, nie mam pojęcia. Ale zobaczcie, jaka burza idzie. I teraz dwa na ponton, może uda mi się, kurczę, chociaż, chociaż jedną, dwie miejscówki znaleźć jakieś. I przed tą burzą wywieźć, chociaż prawdopodobieństwo jest <laughs> zerowe. Ale zlewa. Zdążyłem dosłownie jednego markera postawić i szybko uciekałem do brzegu. Ale zlewa, masakra. Mamy, kurde, pierwszy strzał. Jeszcze deszcz pada, a miałem właśnie, mówię, wezmę sobie, wyjmę ciuchy.
Dobra. Mamy pierwszą rybę. Nie jest jakaś wielka, ale jest. Ale jest, ale zrobiła robotę. Dzień dobry, dzień dobry. Pierwsza ryba z dzikiej wody. Jest naprawdę super. Pierwsza doba. Gdzie pierwsza doba? Tak naprawdę dwie godziny po wywiezieniu zestawu. Mam pierwszą rybę. Jest już ciemno. Bo tak naprawdę późno się obrobiłem z tym wszystkim tutaj. sześć godzin prawie jazdy. Nieważne. Słuchajcie, o co chodzi. E, ryba nie jest jakaś wielka. Może jedenaście, może dwanaście kilo. Nie chodzi o to. Chodzi o to, że to jest kolejna woda, gdzie taktyka z P V kami, z, które przygotowuję od trze-, trze-, trzeci wyjazd troszeczkę inaczej, sprawdza się i daje ryby. O co chodzi? W dalszej części filmu zobaczycie, pokażę Wam krok po kroku, jak to wykonuję. I naprawdę, kurczę, zawsze wiecie o tym, że mówię, najważniejsze jest miejsce, miejsce, jeszcze raz miejsce. Ale jeżeli tam są ryby, to fajnie jest przygotować coś, co szybciej je skusi do brania. Na razie nie chcę się za bardzo podniecać tą taktyką, bo może okazać się, że to będzie jedyna ryba. Na razie jest, jest super, już ją Wam pokazuję. Pytanie, czy ona będzie chciała się pokazać. Pierwsza moja ryba z dzikiej wody. Oczywiście nie po takie ryby się tu przyjeżdża, tu się przyjeżdża po naprawdę grube ryby. Dzisiaj złapał ko-, koło mnie Sebastian dwadzieścia sześć pięćset, piękną, wielką rybę mamuchę. Miałem okazję i zaszczyt robienia mu zdjęć i filmów. Ech, ta woda jest naprawdę nieduża, kameralna, ale to, co tu pływa, to jest niesamowite. Dobra, ryby wypuszczamy i próbujemy zrobić coś jeszcze.
Ach, ryba dziwnie łbem trzęsie. Ach, kurde. Fircyk. Ale jaka czysta woda jest. <laughs> Teraz doszedł do wniosku, że będzie walczył. Chodź, chodź, chodź. Ona robisz tylko gnoju. Chodź. Chodź, koleżko, nie jesteś duży. Myślałem, że jesteś duży. Proszę się tak dziwnie trząsł, a to się nie trząsł. I znowu, tylko tym razem znowu Candy Crunch zadziałał sobie z alerkiem, ale tutaj myślę, że to smak kulki będzie drugo, drugorzędny. Op. Op. I poszedł. I popłynie po jakąś mamuśkę zdrową. Jeżeli chodzi o żwirownię, to tak jak na poprzednich filmach wam mówiłem, pokazywałem, tak, na ta, na, na, tak samo na tej żwirowni wiele się nie zmieni, jeżeli chodzi o moją taktykę. Dlatego, że żwirownie bardzo charakteryzują się tym samym, czyli górki, dołki. E, najczęściej jest tak, że brzegi są takie, że bardzo, bardzo szybko, bardzo mocno wychodzi e, do góry na wypłycenie i tak jest tu w tym przypadku, na tym przynajmniej stanowisku numer siedem, że burta wychodzi do metra, ale sama podstawa to jest jakieś cztery i pół, cztery osiemdziesiąt, mniej więcej pi razy drzwi i dosyć szybko, gwałtownie to wzrasta. Cała ta, cała ta jeszcze ten spad jest porośnięty roślinnością, więc ciężko nawet tam zestaw postawić. Aczkolwiek z tego, co się dowiedziałem, to niektórzy szukają tam dziur w tej roślinności na samej górze tej górki, e, znaczy tego, tego brzegu próbują tam łowić. Ja mierząc temperaturę tutaj wody, która miała w granicach dwudziestu sześciu przy powierzchni, a na czterech metrach pięciu głębokości w granicach dwadzieścia cztery i pół, więc różnica tylko półtorej stopnia, to jest bardzo, bardzo niewiele. To świadczy tylko o tym, jak mocno jest ta woda nagrzana. Stwierdziłem, że będę łapał na głębokiej wodzie. Te półtorej stopnia wydaje mi się, że powinno być kluczowe.
Powinno dawać rybę, a nie jakieś wypłycenia półtorej metra przy takiej temperaturze. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, to jest, to jest pierwsza miejscówka, którą sobie tutaj obrałem i tutaj położę dwa, dwa kije. Jeden postawię dosłownie na samiutkim, kiedy schodzi ta górka i zaczyna się wyrównywać, to u podstawy dosłownie pół metra postawię przy tej podstawie zestaw, a drugi dam kilka metrów dalej, tam już jest głębokość koło cztery osiemdziesiąt, tam postawię kolejny zestaw i, i w ten sposób to miejsce będę obławiał. Drugie miejsce mam typowo po lewej, po lewej stronie, mocno przy trzcinach. Tutaj właściciel wody Krzysiu, którego go pozdrawiam, takiego mi dał tipa, mówi tam słuchaj, tam jest takie wypłycenie i przy tej podstawie górki też się lubią często i gęsto kręcić jakieś fajne ryby, warto to po prostu obłowić, bo jeszcze jest jedna górka jeszcze w stanowisku numer siedem między właśnie tą górką, o której Wam mówię, a końcem stanowiska jeszcze jest jedna górka taka trzy, wychodzi tam na około dwa dwadzieścia, dwa czterdzieści, mniej więcej pira z drzwi i też schodzi sobie na jakieś tam trzy i pół, trzy siedemdziesiąt. To myślę sobie później będę chciał obłowić, w późniejszym terminie. Na razie skupię się na tamtym brzegu i na tej górce tutaj po, po, po lewej stronie. To tyle, jeżeli chodzi o taktykę na, na, na tej żwirowni. Mówię, to jest kolejna żwirownia. Liczę tylko na to, że wiatr będzie wiał w moją stronę, czyli będzie w jakiś sposób te ryby tutaj naganiał. I tyle. Czy tak będzie? No zobaczymy. To liczę. Ale ja bronię.
No może nie jesiotr, może karp? No to jest jesiotr. Jakiś mam. No dzisiaj jest dzień, kurde, normalnie jeszcze deszcz pada. Jesiotr. No to karp był, był mega zadowolony. Ale bydle. Matko kochana. Ach, całe szczęście, te ryby jakby są ugotowane. Ach. Jest. Tylko że ja cały mokry. God damn it. To już drugi. O, szlak by trafił. O, jeszcze taka pogoda. O. No, to to już jest karp. Pan karp. Nie jest jakiś chyba duży, ale jest. Pełnołuski. Ładny pełnołuski. Motherfucker. I w taki sposób mamy kolejnego amura. Chyba nam się tutaj zbiesiły te popaprańce. Ale za bardzo jak na amura siły nie mają. Op. <laughs> O skurczybyk. No to od fiut garbaty. Jeszcze mi ten zestaw tu rozwali. No pięknie, na dwie Iwanki właśnie holuje, kurde, amura, który skoczył na żyłkę. No szlak by trafił. I już mam dwie wędki do wywiezienia. O matko kochana.
Podczas prezentacji pierwszej ryby wspominałem o mojej nowej taktyce, którą stosuję od kilku zasiadek. A chodzi tutaj głównie o P V A, w jaki sposób je przygotowuję. Robię to mniej więcej tak, że dodaję olej rybny, do tego Boster Alert dziewięćdziesiąt, hydrolizat krylowy, Granulat Aller Aqua Fishing. No i jakąś trzeba do tego dodać jakiś stick mix, method mix, cokolwiek. Ja używam akurat method mixu z Dream Bitesa Super Kryla. Możecie użyć całkowicie inny, jakiś dowolny, tak jak Wam tam w duszy gra, co Wam pasuje. Chodzi bardziej o to, w jaki sposób tu konsystencję zrobić, żeby to było takie dosyć, żeby ten miks do P V ki nie był suchy, tylko taki, mm, taki nazwijmy to gęstszy, bardziej wodnisty, bardziej wodnisty, taki, no coś, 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 coś ten, ten deseń. Po przygotowaniu w ten sposób stick mixu zostawiam go dobrze, jakby on sobie tak poleżał z dwie trzy godziny, żeby troszeczkę te granulaty, te, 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 te kule, o których nie wspomniałem, bo jeszcze dodaję pokruszone kule, ale dziewięćdziesiąt plus Super Kryla, to wszystko sobie po prostu mieszam i daję czas, żeby to sobie wypiło. Sobie to wypiję. P V-ki wkładam sobie już zawczasu, robię sobie z dziesięć dwadzieścia takich P V-ek. Wkładam sobie w, oczywiście w siatkę P V A i wszystko to porządnie zalewam bosterem Aller dziewięćdziesiąt i niech sobie to po prostu leży. Ta cała siatka jest nasiąknięta tym wszystkim. Po pierwsze, kiedy łapię tutaj na prawie pięciu metrach głębokości, mam stuprocentową pewność, że ten zestaw doleci do dna i ładnie sobie usiądzie, nie rozpuści się podczas spadania, ta siatka nie będzie, nie będzie strzelała, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, łapiąc na tych żwirowniach, łapałem wcześniej na Jerzynie, łapałem wcześniej na żwirowni tam w Kozłowie. Wszędzie dno było takie właśnie e, takie gliniaste, mówiąc kolokwialnie, śmierdzące. I fajnie byłoby się czymś przebić, tak? Więc tego typu P V K nadziana na przypon i będąca blisko haczyka, bardzo wolno się rozpuszczająca, tak? Świetnie wabi ryby, bo od kilku zasiadek widzę, że strzały mam pół godziny, czterdzieści minut, godzina czasu, przykładowo po wywózce, a to świadczy jedno, że ta ryba bardzo szybko to lokalizuje pośród zanęty, którą wsypałem. Zresztą to było nawet widać na jednym z filmów ze żwirowni, gdzie ryba najpierw wzięła granulat, wypluła go i za chwileczkę strzeliła w przynętę, która leżała blisko takiej siatki P V A. I ja uważam, że ta taktyka, szczególnie na, mówię, głębokie wody z mulistym, śmierdzącym dnem, naprawdę się fajnie sprawdza. Przynajmniej to jest czwarta zasiadka i daje mi, daje mi ryby i to dosyć szybko od momentu, kiedy zestawy zostały wywiezione.
Mamy kolejną rybę, piękny poranny budzik. Nie jest wielka, ale jest piękna, jest kolejna i wszystko, co założyłem, zaczyna pomału działać. To jest najważniejsze. Pokazuję Wam kolejną rybę z dzikiej wody. Piękny golas. Szybciutka sesja foto, jedno, dwa zdjęcia na pamiątki. Próbujemy dalej łowić tutaj na tych czterech i pół metrach. Coś naprawdę pięknego. Amator Alera dziewięćdziesiąt. Naprawdę śmiało mogę powiedzieć, że te karpie, które w tej chwili łowię od kilku zasiadek, to są amatorzy Alera dziewięćdziesiąt i Super Kryla.
Dopiero co wywieziony zestaw. Właśnie jajecznicę robię, muszę ją wyłączyć. Kurde. Weszły tam ryby, widzę, na tą głęboczek. Nie jest wielki dupek, kurde. Ale jest. Dobra. Chodź. Puszczamy go z podbieraka. Nie jest duży, ale jest. <laughs> Chodź tu, pokaż się. O, i wyskoczył.
No i mamy trzeci, trzeci poranek tej zasiadki. I wreszcie, wreszcie jest ryba, po którą tu e, przyjechałem z, przyjechałem z myślą, że złapię rybę, czyli piękną mamuśkę z dwójeczką z przodu, amatorkę Vitelli i Alera dziewięćdziesiąt. Ci, co byli ze mną wczoraj na live, wiedzą, o co chodzi. Kolega ma tu wielkie ode mnie pozdrowienia, który polecił, mówi: załóż popka Vitelle, podbijemy to alerem i już jest dobrze. Patrzcie na tą rybę. Piękny, wielki lustrzeń z dzikiej wody. Coś niesamowitego. Piękne. Ta woda naprawdę tutaj pięknie oddaje, piękne ryby daje. I tu macie jedną z tych wielkich, pięknych ryb. Ja już jestem naprawdę zadowolony. Zostały jeszcze przede mną dwie noce, a według mnie ja już zrobiłem tutaj sto procent akcji. Jest wszystko. Są kurde nawet jesiotry skaczące z kamerami. No i do tego na koniec piękny, wielki lustrzeń. Ech. Jeszcze raz złapcie ten kadr. Jeszcze raz tą piękną rybę. Coś niesamowitego. Coś pięknego. Czas się pożegnać z tą piękną rybą. Coś niesamowitego. Naprawdę wykonałem cały plan, jaki chciałem. Uff, piękne, wielkie rybsko. Teraz jeszcze sobie zobaczcie. Cudowna, piękna ryba. Wraca do wody. Jestem mega szczęśliwy.
Płyń, przyjacielu.